Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony SpartiataGames, a to jest Infestation Survival Stories. Spróbujemy przetrwać. Taki nam zakłada cel gra. Myślę, że pójdziemy sobie tutaj do wioski i spróbujemy zdobyć jakąś broń. W tym momencie mamy tylko latarkę. Musimy uważać też na innych graczy, żeby nas nikt nie zabił, dlatego idziemy tam tylko na chwilkę do tego miasta. Trzeba też nasłuchiwać jakichś strzałów, ewentualnie zombiaków. <laughs> Coś się zaczyna, tylko ja nic nie, nic nie widzę. Mamy domek, spróbujemy do niego wejść. Pójdziemy do niego. Mam nadzieję, że nagranie nie będzie zbyt ciemne. Spróbuję na maksa rozjaśnić. <laughs> Na razie nikogo nie widać. Dobra, próbujemy. Ewentualnie będziemy uciekać. Tu chyba nic nie ma. <laughs> Jestem ciekaw, czy tu w ogóle da radę wejść. Mhm, chyba nie. Okej, dobra, musimy iść do inne, w inne miejsce, bo tutaj za dużo nie zdziałamy. Nic, będziemy się kierować cały czas w stronę miasteczka. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać tam. Chodźmy bardziej gdzieś bokiem, żeby się nie rzucać w oczy. Bo przeważnie gracze nie są tu zbyt sympatyczni. Jak kogoś spotkamy, to będziemy musieli go zabić. Nie mam zamiaru ryzykować. Tam się coś zbagowało. O, już. Okej. Jest godzina w pół do drugiej.
Nas niefortunnie zaczęło... Niefor-, niefortunnie nas wyrzuciło w nocy. Widać już zombiaki. Tam też są, tu jakiś idzie. Myślę, jak tu jakoś się dostać gdzieś, żeby ich... Nie, żeby mnie nie zauważyli. Hmm, hmm, hmm. Stoi dziad. Dobra, spróbujmy go ominąć. Ciekawe w tej grze jest to, że możemy walczyć jednocześnie z N P C-tami, z tymi potworami, jak i z normalnymi graczami, którzy przeważnie nie... Co on tak warczy? Jesus. Już myślałem, że biegnie na mnie, już chciałem uciekać. Jestem ciekawy, czy dalej funkcjonuje ten bug. Już dawno nie grałem w tą grę. <coughs> Przepraszam. Czy dalej jest ten bug, że jak się wybiega z jakiejś miejscowości, to zombiaki biegną tylko do pewnego, do takiej pewnej granicy i później nie mogą jej przekroczyć. To było dobre, jak się chciało uciec przed nimi. Okej, tu możemy wejść. Może tu znajdziemy jakąś broń. Tylko obawiam się, że od tamtej musimy wejść. Więc spróbujemy wejść od tamtej. Latarki na razie nie będziemy włączać. No i dupa. Nic tu nie ma. Kurde. Męczące jest to chodzenie na kucaka, ale wolę chodzić tak, żeby nas nie, nie zauważyli. Nie chcę za chwilę zginąć.
Widzę ją. Okej. A, już myślałem, że się na nas rzuci zaraz. Kurczę, musimy przejść środkiem ulicy, nie chcę. Na komisariacie może znajdziemy jakąś broń. Co lepsze, może palną, więc to będzie dobry... E, dobry... Będzie to dobra, e, dobry pomysł na obronę przed ludźmi. Bo do zombiaków to raczej szkoda jej używać. Ewentualnie w ostateczności. <laughs> Tak myślałem. E. Mamy M cztery. I dwadzieścia osiem pocisków. No dobra, zawsze coś. A teraz jeszcze bym chciał jakąś broń białą. Nie powiem. Kurde. Szlak, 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 szlak. Szlak. Cholera, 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 cholera. Nie chciałem tego zrobić, nie chciałem tego zrobić. Biegnij, biegnij, biegnij. Boże, czuję ich za plecami. Boże, dawaj, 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 dawaj. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Kurczę, chcę się odwrócić, ale się boję. Dobra, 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 dobra. No, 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 no. Biegniemy, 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 biegniemy.
Dobra. Coś tam zdobyliśmy. Hehehehe. Ale... Nie do... To znaczy cieszy mnie to bardzo, ale chciałbym jeszcze znaleźć jakąś broń białą jednak. Bo nie powiem, żeby mi się nie przydała. Tak samo denerwuje mnie, że jest noc. To też nie jest dobra, dobra rzecz. Gdzie my w ogóle idziemy? Na Rocky Ford można spróbować. Zobaczymy, co tam będzie. Teraz jesteśmy jeszcze na wzgórzu, to myślę, że będzie nam się łatwiej to obserwowało, jak z godziną stoimy. Trzecia. Za chwilę będzie się robić widno. Przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. Za dnia trochę więcej zdziałamy niż w nocy. Ale tam coś widzę. Jakiś po... A, bo tam jest ulica. Dobra. Jak się wystraszyłem tego liścia, Jezu, myślałem, że coś tu leci na mnie. Miejmy nadzieję, że się nie natkniemy z żadna żadnego gracza. Okej. Jak się, jak nam się uda trochę dłużej przeżyć, to można spróbować później wybrać się, jak patrzy się na mapę, albo na lotnisko, tutaj. Hmm, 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 hmm. Ewentualnie do któregoś z miasta. Tutaj można się wybrać do Campus City. Albo tutaj też do miasta. Hmm. Ewentualnie jak uda nam się dużo hajsu zarobić, to można pójść tutaj do którejś z tych punktów takich. To są takie jakby punkty, w których nie można walczyć. One są jakby tam bez broni, strefa. I to można kupić amunicję, ewentualnie jakąś broń. Tak naprawdę wszystko można tam kupić, tylko jest dość drogie. Dlatego mało kto tam kupuje. No my na razie mamy ładny karabinek. Dobry jest. Przydałaby nam się tylko do niego ewentualnie trochę więcej amunicji. Amunicji. I zobaczymy.
O, zaczyna się robić widno. To dobrze. Nie powiem, cieszę się z tego faktu. Fajnie by było w sumie z kimś nawiązać sojusz, ale to jest też duże ryzyko. Jednak. Nie wiem, czy warto ryzykować, kogo my tu mamy. Zobaczymy może w przyszłości, ale na pewno nie w pierwszym odcinku. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli jeszcze jakiś ewentualnie plecaczek fajny, taki większy, bo teraz mamy średni, czy tam mały, nie wiem. Coś takiego. O, dobra, tam Q mogę sobie zmieniać szybko e, broń, co jest dobre. Hmm, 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 hmm. Dobra. Idziemy. Spróbujemy za chwilę w innej wiosce za dnia. Trochę może uda nam się więcej znaleźć. Oby tak było. I to nagranie będzie gdzieś tak w około dwudziestu minut, tak. Myślę, że zakończymy je w przeciągu dwudziestu minut. To będzie chyba tak najbardziej optymalne, najbardziej optymalnie czasowo. Nie ma sensu robić dłuższych. Ojej, daleko tu wszędzie. Jak się tak idzie. A co do sojuszu, nie ma sensu go nawiązywać. Też tak szybko trzeba się też tak trochę rozejrzeć, bo miałem parę razy już taką sytuację, że po prostu nawiązuję z kimś sojusz, pytam się, to znaczy pi- piszę do kogoś, czy ktoś chciałby mieć sojusz.
No to tam było paru chętnych. No to z kimś tam zacząłem pisać, pytam się, czy ma broń, czy jest ten. Mówi, że nie ma nic, nie jest w jakimś, nie ma grupy swojej. No to ustalamy miejsce spotkania, przychodzę tam, a tam na mnie czeka pięciu uzbrojonych kolesi, no i tyle było mnie. Mimo że miałem broń, to już i tak zginąłem. Dlatego trzeba na ludzi uważać w tej grze. Nie ma sensu zaraz zginąć, a tak sobie przynajmniej trochę powalczymy. Dobra, tam się zaczyna jakaś wiocha, bo już widać domy. Tam prawdopodobnie skończymy odcinek. Ale może wpierw uda nam się zdobyć jakąś broń białą czy coś. Może więcej amunicji, to też by było fajnie. Ja wiem, że w tej grze ponoć, nie wiem, nigdy tego nie widziałem, ale ponoć można e, samochód mieć. To by było zajebiste. Teraz to jest takie oświetlenie, że gówno w sumie widzę. Tak mi się odbija przez ten, przez tą mgłę. Co my tam widzimy? Aha. Ta wioska jest trochę mniejsza, ale to może dobrze. Nie chcemy wzbudzać jakiś... Najbardziej to bym się nie chciał natknąć na ludzi. To nie powiem, to jest taka moja największa chyba chęć. Dobra, idziemy tutaj do tego domku pierwszego z brzegu, może tam coś się znajdzie. O, już zaczyna słońce wychodzić. Gdzie ono jest? Tak jakoś dziwnie z przodu. Czyli nasz cały odcinek zajął noc. Okej.
Chyba jednak pójdziemy do tamtego domku, bo do tego jakoś średnio da się wejść. A do kampera nie chce się pchać. No zobaczymy, jak nam to... No i trochę chujowo nie da rady tu przejść. No co jest? Czemu ich tu jest tyle? Tam też jakiś stoi dziad. Tych dwóch tutaj sobie chodzi. No, z broni białej to my tak gówno możemy tu ani teraz walczyć z nimi, ani nic. Nie mamy ciekawej sytuacji. Kurde. Nie powiem, żebym był zadowolony. <laughs> Może w tym domku coś będzie. Fajnie by było, jakbyśmy coś w końcu znaleźli. Nie powiem. Dobra, nasze nagranie ma już powyżej dwudziestu minut. A mnie już boli palec od trzymania tilt, żeby kłócać. Okej, zobaczmy, co tu znajdziemy. Szmat nie chcemy.
Tu może coś będzie? Nie ma nic. Błagam, żeby była jakaś broń u góry. Błagam, błagam. Jest! O, dokładnie o tym mowa. Trzy. Trójeczka. No co jest? A, B. To B? Nie. Czym to się robiło? No kurde. Nie pamiętam, jak się wchodziło. Nie pamiętam, jak się wchodziło w crafting. O, dobra. Tutaj. Zamieńmy sobie na razie. Nie mogę? To jak ja mam z tego korzystać? Trójka, czwórka. U i inwentory. Kurwa, no nie wiem. A, za latarkę, dobra. To ma sens teraz, dobra. Okej. Jeszcze te nożyce sobie możemy wziąć. To co jeszcze mamy? O, bandaże, super. O, to nam się na pewno przyda. Dobrze, myślę, że w tym miejscu skończymy sobie odcinek. Dzięki za oglądanie. Piszcie w komentarzach, co, co jest nie tak, ewentualnie co byście chcieli zmienić, co byście chcieli dodać. A ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć, na razie.
This is it, Marines! Let's get 'em!